Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej rodzi. Aniołowie się... Pomyliłeś reflektor, pająki. Niebiosy wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przeżywamy wtorek w trzecim tygodniu w okresie zwykłym. W dalszym ciągu trwamy w tym tygodniu modlitw o jedność chrześcijan, a intencje dzisiejszej mszy świętej są następujące. Ksiądz Sebastian odprawia mszę świętą w intencji Bogu wiadomej. Ksiądz Tadeusz odprawia mszę świętą z prośbą o powrót do zdrowia Leopolda Pszczocha. Intencja od Wandzi Pawliszewskiej. Ja polecam zmarłego Piotra Dyrdę, intencja od rodziny Cierpisz. Przeprośmy na początku za grzechy nasze i za zaniedbania, byśmy mogli z czystym sercem złożyć Bogu tę najświętszą ofiarę.
Zmiłuj nad nami, Panie.
Bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie.
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
I daj nam swoje zbawienie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, kieruj naszym życiem według swego upodobania, abyśmy w imię Twojego umiłowanego Syna mogli obfitować w dobre uczynki przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z drugiej Księgi Samuela. Poszedł Dawid i sprowadził z wielką radością Arkę Bożą z domu Obed-Edoma do miasta Dawidowego. Ilekroć niosący Arkę Pana postąpili sześć kroków, składał w ofierze wołu i tuczne cielę. Dawid wtedy tańczył z całym zapałem w obecności Pana, a ubrany był w lniany efod. Dawid wraz z całym domem izraelskim prowadził Arkę Pana wśród radosnych okrzyków i grania na rogach. Przyniesioną więc Arkę Pana ustawiono na przeznaczonym na to miejsce w środku namiotu, który rozpiął dla niej Dawid. Po czym Dawid złożył przed Panem całopalenia i ofiary pojednania. Kiedy Dawid skończył składanie całopaleń i ofiar pojednania, pobłogosławił lud w imieniu Pana zastępów. Dokonał potem podziału między cały naród, między cały tłum Izraela, między mężczyzn i kobiety, dla każdego po jednym bochenku chleba, po kawałku mięsa i placku z rodzynkami. Potem wszyscy ludzie udali się do swych domów. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan Bóg zastępów, On jest królem chwały.
Pan Bóg zastępów, On Jest królem chwały.
Bramy podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan dzielny i potężny, Pan potężny w boju. Pan Bóg zastępów, On jest Królem chwały. Bramy podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan zastępów, On jest Królem chwały. Pan Bóg zastępów.
On jest królem chwały.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Nadeszła matka Jezusa i bracia i stojąc na dworze posłali po Niego, aby Go przywołać. Właśnie tłum ludzi siedział wokół Niego, gdy Mu powiedzieli: oto Twoja matka i bracia na dworze pytają się o Ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są braćmi? I spoglądając na siedzących dookoła Niego rzekł: oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Bożą, ten jest moim bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. W zwiastowanym słowie Jezus objawił nam tajemnicę Królestwa Bożego. W prostocie naszych serc wyraźmy naszą modlitwę. Obdarz wszystkie narody pokojem, niech ustaną konflikty zbrojne, głód i prześladowania. Ciebie prosimy. Obdarz swój Kościół pełnią jedności, niech wszyscy ochrzczeni wspólnym głosem Cię błogosławią. Ciebie prosimy. Obdarz łaską wiary tych, którzy jeszcze Ciebie nie poznali. Niech w ich życiu zajaśnieje nadzieja zbawienia wiecznego. Ciebie prosimy. Obdarz studentów światłem Ducha Świętego, niech ich trud i wysiłek przyniosą pożytek naszej Ojczyźnie. Ciebie prosimy.
W tej mszy świętej módlmy się, prosząc o powrót do zdrowia dla Leopolda Pszczocha. Niech Pan Bóg przywróci mu to zdrowie za przyczyną Matki Najświętszej uzdrowienie chorych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Obdarz życiem wiecznym naszych zmarłych. W tej mszy świętej polecamy zmarłego Piotra, niech z chórami anielskimi wielbią Ciebie na wieki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Obdarz potrzebnymi łaskami nasze rodziny, niech panują w nich zgoda i dostatek. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Boże, Ty zgromadziłeś nas, abyśmy wielbili Twoje święte imię. Błagamy, wysłuchaj modlitw oddanego Tobie ludu przez Chrystusa Pana naszego. Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie
Tylko żyć.
chcę Cię, Jezu,
Kochać wiernie, dzieckiem Twoim zawsze być.
Serce moje,
Niech Twą śpiewa cześć.
serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź. Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie
Ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego
całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie uświęć nasze dary, aby się stały dla nas sakramentem zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i Sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący wieczny Boże, Ty przez umiłowanego Syna swojego stworzyłeś człowieka i w swojej dobroci odrodziłeś go do nowego życia. Dlatego służą Tobie wszystkie stworzenia, wysławiają Ciebie wszyscy odkupieni i jednym sercem błogosławią Ciebie Twoi święci. My także razem z wszystkimi aniołami głosimy Twoją chwałę, z radością wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Piotrze i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem, błogosławioną rodziną Ulmów i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą. Pokój z tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Świata,
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie,
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony.
uzdrowiona dusza moja.
U drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi.
Na życie wieczne.
Pod postacią chleba, któryś pod postacią chleba, prawdziwy Bóg Jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. Tej hostyi jest Bóg żywy, tej hostyi jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy zawsze się radowali Twoim darem, z którego czerpiemy nowe życie, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępu, szatana inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą sroń do piekła. Święty Michale Archaniele,
Módl się za nami.
przyjmijmy dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Podnieś rączkę, Boże Dziecię.
Błogosław
Sław Ojczyznę miłą, w dobrych radach.
w dobrym bycie, śpiewajmy siłę swą siłą.